Czemu triathlon jest najlepszą, twoim zdaniem, dyscypliną dla dzieci?
O, jest, jest mnóstwo powodów. I pierwszym powodem takim pewnie, który każdy może kojarzyć, to to, to, że triathlon jest multidyscyplinarny i mamy trzy dyscypliny, więc rozwija dziecko wszechstronnie. Ktoś kiedyś pytał, czy, czy to nie za trudne, no ale przecież każde dziecko chcemy nauczyć pływać, każde dziecko dostaje rower jako kilkuletnie dziecko i no, bieganie, jak dziecko gdzieś idzie, to biegnie, więc to jest bardzo naturalne, naturalne aktywności dla, dla dzieci. Ale to jest taki właściwie początek. No, to, co tak gdzieś głębiej siedzi, ja uważam, że triathlon, dzisiaj dzieciom potrzeba hmm, chyba najbardziej nauki cierpliwości, a chyba triathlon jest taką dyscypliną, która jak żadna inna nie uczy tej cierpliwości, bo nagroda jest bardzo odroczona w czasie. To nie jest mecz piłki nożnej, który jest co tydzień, w którym zdobywa się bramki i ta adrenalinka fajna jest co chwila. W triathlonie no, uczymy dzieci systematyczności, cierpliwości i tego, że ta nagroda, która przyjdzie później, będzie smakowała lepiej. Chyba wszyscy też znają tą zasadę, że te osoby, które potrafią czekać na nagrodę, w życiu sobie dają, dają radę lepiej.
No i pewnie te cechy u dzieciaków no, długoterminowo się tak. sprawdzają dość dobrze. I mam to lekko z tym powiązane, czy nie, drugie pytanie, czy nie jest tak, że triathlon, sport, który trochę trudniej no, sprzedać tym młodym ludziom, e, bardziej niż e, no, jednak piłkę, koszykówkę czy tego typu aktywności. Jakie są reakcje nowych, młodych zawodników, tych dzieci tak naprawdę na, e, jakby na, no, na ten bodziec treningowy albo w ogóle na sam fakt, że ktoś im proponuje triathlon, no bo
<clears throat> Ja może podzielę się tym, że jeśli mówimy o dzieciach w wieku osiem dziesięć lat, ja często ukrywam, że to jest triathlon, bo rodzice mogą sobie wyobrażać nie wiadomo jakie rzeczy, no tak. Więc tutaj muszę czasami ukryć ten triathlon pod kątem, pod płaszczykiem zajęć ogólnorozwojowych. I dziecko, kiedy ma te lat jedenaście, dwanaście, ono już zaczyna samo dostrzegać swoich starszych kolegów i wtedy samo e, zaczyna chcieć spróbować tej dziwnej, fajnej dyscypliny. Więc e, nie od razu nie straszmy triatlonem ośmiolatków.
nie brzmi to dobrze, no ale rzeczywiście skojarzenia takie mogą być. I mam znowu nawiązanie do jednego z wywiadów, który nam kiedyś udzieliłeś. Mówiłeś kiedyś w tym wywiadzie, że często rodzice uważają, że triathlon sam w sobie to już jest takie ekstremum. E, czy to się zaczęło teraz jakoś zmieniać i pomału, pomału przebija się ta wizja inna do, do głów rodziców, czy no niestety ultra triathlon i te inne ekstrema w mainstreamie promowane?
Myślę, że powoli to się zmienia, oczywiście lokalnie. Ja mogę odpowiadać za swoje lokalne środowisko, gdzie dostrzegam, że ludzie Roz, zaczynają rozumieć triathlon przez to, że nie wiem, grupa, tak jak przed chwilką e, Michał Siejakowski opowiadał o Kwidzynie, tam też jest e, szeroka grupa młodzieży i w Olsztynie e, również. E, I jeśli ludzie widzą, że ten triathlon e, dotyczy młodych ludzi, przestają myśleć tylko w kategoriach tego ekstremalnego sportu. Notabene e, triathlon jest klasyfikowany jako sport e, ekstremalny, e, więc tak widzę, że to się zmienia.
Czy, te, czy sukces Roksany i ogólnie to, co się w tym roku wydarzyło w mainstreamie, no jednak e, igrzyska i ten e, jakby no sukces Roksany e, zmienił myślenie, czy powoli zmienia myślenie rodziców, czy ludzi właśnie wysyłających dzieci do sportu?
Nie wiem, ale wiem, jak wpływa na, na, na młodzież, bo to jest tak w sporcie, że potrzebujemy lokalnych bohaterów. No, Roksana jest absolutnie światowym, natomiast jest trochę nasza. Kiedy mm, zawodnicy z polskich klubów nie widzą w takim swoim bliskim kontakcie kogoś, kogo, kim mogą się wzorować, to jest im trudniej być fanami zawodników z Francji, z Wielkiej Brytanii, fantastycznych, więc absolutnie tak, dostrzegam, że na przykład moi zawodnicy stają się fanami polskich zawodników. To jest, to jest super.
A wpływa to jakoś na motywację taką, w sensie no wspomniałeś o tym, że no jest celem utrzymanie systematyczności, motywacji tego odroczonego celu i tak dalej, to to kibicowanie e, triatlonistom ze sportu kwalifikowanego wpływa na to, pomaga w tym?
Na, pew- na pewno tak. Mamy przepływ informacji teraz bardzo szybki, kontakt przez media społecznościowe i to się dzieje czasami poza wiedzą trenerów i rodziców, że, że młodzi ludzie, młodzi triatloniści dostrzegają to i na pewno jest to jakąś motywacją. Sytuacje, kiedy zawodnik z elity wysyła czepek młodemu zawodnikowi z klubu X, to są mega, mega rzeczy, które robią bardzo dużo.
Dobra, program TriPop już kilka lat działa, chyba teraz trzeci, jeśli dobrze pamiętam. Jak oceniasz działanie tego programu na popularyzację triathlonu wśród dzieci? No i czy rzeczywiście te komunikowane no, cele są twoim zdaniem realizowane?
Uważam, że program TriPop to jest pomoc klubom w tym, żeby mogły skoncentrować się absolutnie na szkoleniu i pozyskiwaniu nowych adeptów, nowych zawodników, bo praca w klubie często oprócz tych sukcesów pięknych, o których tutaj słyszymy na sali, to jest po prostu często poszukiwanie środków, zdobywanie miejsc do treningów, taka czysta, bieżąca, żmudna, papierkowa, niewdzięczna praca. A tutaj, kiedy mamy wsparcie w postaci dofinansowania pracy trenerów, kiedy możemy sobie spokojnie zapewnić pracę trenera czy wynajem obiektów, to jest absolutnie coś, co trenerowi, koordynatorowi zdejmuje kamień z pleców, więc tak, to pośrednio na pewno wpływa bardzo fajnie.
Dobra, no to ostatnie pytanie, najbardziej ogólne, ale Do dobrej osoby skierowane jako do specjalisty. Co możemy sami zrobić albo robić, aby bardziej popularyzować triathlon wśród dzieci?
Mm, o, bardzo trudne pytanie. To jest, wow.
Ale chyba jesteś najlepszą osobą tutaj.
Co możemy sami zrobić jako środowisko triatlonowe?
Jako środowisko triatlonowe.
E, zawozić dzieci na zawody triatlonowe, nawet jeśli one nie startują, niech one popatrzą, niech to zobaczą, bo przymus czy też koniecz, zgłaszanie na siłę młodego człowieka do tego, żeby robił, startował, czasami nie działa. Dzieci lubią robić już rzeczy po swojemu, ale jeśli zobaczą, jak startują inni, to, to jest na pewno coś, co może spowodować, że do triathlonu zaczną przybywać nowe, ciekawe osoby.
Dobra, to jest dobry pomysł. Ja często jak jeżdżę na zawody z moimi dzieciakami, im się tak nie do końca chce startować, jak na razie, ale im się podoba.
Pierwszy krok, najważniejsze, żeby nie zaczynać za mocno w ogóle w sporcie, a, a zwłaszcza w, u dzieci, żeby nie puszować ich za mocno, że dobra, ty musisz trenować to, to i koniecznie jesteś zapisany na pięć różnych aktywacji. Dziecko będzie chętniej robiło to, co samo sobie wybierze, a jak my tak troszeczkę podsuniemy tylko, żeby zobaczyło, to to na pewno będzie skuteczniejsze i to będzie bardziej ich niż nasze, tych tak zwanych dorosłych triatlonistów.
I bardziej doświadczony. Czy na koniec chciałbyś powiedzieć coś swoim e, dzieciakom z klubu, czy ogólnie młodzieży trenującej, czy dzieciom młodzieży trenującej triathlon?
E, oczywiście, że tak. Moim e, zawodnikom chciałbym powiedzieć, że są dla mnie wielką życiową inspiracją, wielką życiową nauką e, triathlonu e, i bardzo im dziękuję za to, że są tak zmobilizowani i że tworzą tak fajny zespół. I życzę e, trenerom w całej Polsce, żeby pracowali z jak największą ilością młodzieży.
Super, dziękuję.
Dziękuję.